Cześć, motovoyager kropka p l, Dawid po tej stronie. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat tego, jak zapobiegać i jak sobie radzić z usterkami, które mogą Was spotkać podczas motocyklowych wyjazdów. Generalnie najważniejszą rzeczą przed każdym wyjazdem jest sprawdzenie motocykla i upewnienie się, że jest naprawdę w stu procentach sprawny. Błędem, który popełnia bardzo wielu motocyklistów, to jest podejście na zasadzie: o, gdzieś tam wiemy o jakiejś drobnej usterce, o jakimś drobnym problemie, ale zignorujemy go, odłożymy go na później, no bo skoro potrzebujemy tylko raz na dwa tygodnie dopompować koła, to znaczy, że problem jest mały i nie trzeba się nim specjalnie przejmować. Nic bardziej błędnego. Takie zaniedbane usterki, nawet bardzo drobne, mają to do siebie, że najczęściej się, się na nas mszczą w nieoczekiwanych momentach. Wtedy, kiedy nie mamy pod ręką kompresora, kiedy nie ma tuż za rogiem ulicy, nie ma warsztatu, kiedy nie mamy ze sobą odpowiednich narzędzi. Dlatego proszę pamiętajcie, aby wszystkie potencjalne usterki i zaniedbania serwisowe, o których wiecie, wy-, wyeliminować już przed wyjazdem. Zatem sprawdźcie, czy na pewno wasze opony są ok, czy dętki nie są w wieku motocykla, czy zawory w wentylach są świeże. Upewnijcie się, że silnik nie ma żadnych wycieków. Jeżeli je ma, to oczywiście postarajcie się je usunąć przed wyjazdem. To samo tyczy się wszelkich luzów w zawieszeniu, luż-, luzów na łożyskach kół, na łożyskach główki ramy, pocące się zawieszenie, pocące się lagi. To wszystko są sprawy, o które powinniście zadbać jeszcze przed wyjazdem. Druga sprawa to jest to, że również przed wyjazdem powinniście zadbać o to, aby w miarę możliwości do minimum zmniejszyć ryzyko serwisowania motocykla w trasie. I tyczy się to na przykład takich aspektów jak opony, zestaw napędowy, klocki hamulcowe. Jeżeli planujecie dłuższą podróż i wiecie, że wasze opony już się kończą, to wymieńcie je przed wyjazdem. Oczywiście każdy może powiedzieć: Dawidzie, jadę do Hiszpanii, w Hiszpanii też są warsztaty motocyklowe, w Hiszpanii też są serwisy motocyklowe, więc po prostu kupię opony na miejscu, założę je na miejscu i pojadę dalej. Oczywiście, że tak, ale warto pamiętać o tym, że jeżeli będziecie mieli pecha, to owszem, opony będą dostępne tam, gdzie jedziecie, ale na przykład będziecie musieli poczekać jeden dzień, aby zostały zamówione i aby dotarły do wybranego przez Was warsztatu i to potrafi bardzo skutecznie zniszczyć cały plan wyjazdu i bardzo skutecznie potrafi to rozmontować nasz zaplanowany, najczęściej dość ciasno, terminarz. Zatem jeżeli nie musicie, to starajcie się unikać serwisowania motocykla w trasie i zróbcie to przed wyjazdem.
Co jeżeli motocykl jest przygotowany, jest prawidłowo serwisowany, nie ma żadnych znanych usterek, co jeszcze może Was spotkać w drodze? Współczesne motocykle są już bardzo bezawaryjne i tak naprawdę jest małe ryzyko, że coś się spektakularnie zepsuje. Mimo tego oczywiście musicie być gotowi na to, że jakieś niespodzianki mogą się pojawić. Te niespodzianki można podzielić na trzy kategorie. Na gumową kategorię, elektryczną i paliwową. W wypadku gumowych kategorii, jak łatwo się domyślić, chodzi oczywiście o potencjalnego kapcia, którego możecie złapać na trasie. Co wtedy zrobić? Oczywiście trzeba mieć ze sobą odpowiedni zestaw naprawczy, aby móc koło naprawić i pojechać dalej. Jeżeli wasz motocykl posiada koła bezdętkowe, to wystarczy, że wozicie ze sobą sznurek butylowy, że wozicie zestaw naprawczy, jakiś zestaw do kołkowania opony. I najczęściej to pozwala już w ciągu kilku minut przywrócić motocykl do sprawności. Oczywiście pamiętajcie też, że musicie mieć ze sobą jakiś kompresor, aby koło napompować. Wiem, że część motocyklistów bardzo chętnie zabiera ze sobą w drogę naboje ze sprężonym powietrzem. Ja osobiście nie jestem wielkim fanem tego rozwiązania, bo raz użyty nabój niestety jest do wyrzucenia. Więc jeżeli zabierzecie ze sobą dwa, trzy naboje i z jakiegoś powodu nie uda się Wam napompować koła tymi nabojami, no to nie będziecie już w stanie sobie niczym innym poradzić. Zatem ja radzę tutaj zabrać ze sobą jakiś mały, przenośny akumulatorowy kompresor. Co z motocyklistami, którzy mają koła dętkowe, bo takich też jest dość dużo. Takim bardzo częstym błędem jest założenie, że ok, mam dętki, więc biorę zestaw łatek i w razie czego oczywiście tą dziurę w dętce zakleję łatką, naprawię tą dętkę i pojadę dalej. Niestety bardzo rzadko udaje się dętki załatać, bo najczęściej jeżeli w oponie trafi się gwóźdź, śruba lub coś takiego, to ta śruba czy gwóźdź, one po prostu rozrywają dętkę na dość dużej długości i kończy się to najczęściej tym, że łatki są po prostu nieskuteczne. Dlatego jeżeli macie opony dętkowe i obawiacie się potencjalnego kapcia w trasie, to po prostu zabierajcie ze sobą zapasową dętkę. Tak, dętkę, nawet jeżeli wasze koła są w różnych rozmiarach. Jeżeli z przodu macie na przykład koło dwadzieścia jeden cali, a z tyłu siedemnastkę lub osiemnastkę, to nie ma żadnego problemu z tym, aby zabrać ze sobą jedynie dętkę dwudziestojednocalową, taką, która będzie pasowała do większego koła. Dętkę zawsze można złożyć w oponie i włożyć ją do <clears throat> koła o mniejszej średnicy. W drugą stronę to się już oczywiście nie uda, dętki nie da się rozciągnąć. Oczywiście tutaj również musicie pamiętać o tym, że jeszcze trzeba to koło później napompować.
I tutaj również przyda się zapewne jakiś mały akumulatorowy kompresor. Kolejna kategoria usterek to usterki elektryczne. I w usterki elektryczne tak naprawdę można zaliczyć dwie kategorie, dwie, dwie podkategorie. Pierwsza to są przepalone bezpieczniki. Warto je mieć ze sobą, <clears throat> w sensie zapasowe bezpieczniki, nie przepalone. I warto, aby sprawdzić przed wyjazdem, jakich bezpieczników potrzebujecie. Nie liczcie na to, że na stacji benzynowej zawsze dostaniecie dokładnie takie bezpieczniki, jakie są potrzebne do waszego motocykla, więc lepiej je spakować już przed wyjazdem. Pamiętajcie też, że nie każdy motocykl ma rozpiskę bezpieczników na skrzynce z bezpiecznikami. Część motocykli ma tam jakąś naklejkę, jakiś opis, który podpowie Wam, do czego dany bezpiecznik, który układ dany bezpiecznik zabezpiecza. Natomiast wiele motocykli takie informacje ma jedynie w instrukcji obsługi, dlatego warto sobie tą stronę z instrukcji obsługi na przykład sfotografować swoim smartfonem, wydrukować, spakować, mieć to pod ręką, aby nie musieć się zastanawiać. To, to co również wpadnie w kategorię usterek elektrycznych, to jest oczywiście niesprawne oświetlenie. Wiem, że wiele motocykli już coraz częściej posiada oświetlenie LEDowe i wtedy w wypadku awarii może się okazać, że na drodze nic z tym nie zrobicie. Natomiast jeżeli wasz motocykl posiada ciągle jeszcze żarówki, to przede wszystkim zabierajcie ze sobą zapasowe żarówki. Nie liczcie na to, że na każdej stacji benzynowej dostaniecie pasującą żarówkę. Druga sprawa, że bardzo często może się okazać, że stacja benzynowa to jest miejsce, gdzie taka żarówka będzie kosztowała na tyle dużo, że po jej zakupie zaczniecie się zastanawiać, czy nie jest wykonana ze złota. Więc warto ze sobą żarówki mieć i warto sprawdzić, jak te żarówki się wymienia. Warto sprawdzić, jak się je wymienia jeszcze przed wyjazdem. Dlaczego? Dlatego, że w części motocykli na przykład trzeba zdemontować reflektor, w części motocykli, aby wymienić żarówkę z tyłu, trzeba zdemontować e, tylny błotnik, często dojście jest gdzieś od tyłu lampy poprzez, e, poprzez osłonę tylnego koła i przećwiczenie tego w takich domowych warunkach, komfortowych warunkach naprawdę zaoszczędzi Wam masę nerwów, jeżeli któregoś dnia będziecie musieli wymienić spaloną żarówkę, stojąc w środku nocy gdzieś w szczerym polu w deszczu. Wtedy uwierzcie mi, że będziecie naprawdę cieszyć się, że już macie przećwiczony ten temat. I to, co również warto zaznaczyć, to jest fakt, że w niektórych motocyklach, aby wymienić żarówkę, trzeba na przykład zdemontować cały reflektor albo tylną lampę. I ćwicząc tą operację w domu, możecie łatwo sprawdzić, jakich narzędzi na pewno będziecie potrzebować, aby taką operację wykonać.
Niestety to jest coś, co wcześniej czy później może Was spotkać, więc warto się na to przygotować, warto być gotowym. Ostatnia sprawa to są usterki paliwowe, jak ja je nazywam, czyli najczęściej fakt, że albo Wy, albo ktoś z Waszej grupy zwyczajnie stanął z powodu pustego baku. Zatankowaliście za późno, być może nie zwróciliście uwagi na to, ile kilometrów już przejechaliście, być może po prostu wyszliście z założenia, że okej, skoro cała grupa mówi, że będziemy tankować na następnej stacji i ta stacja jest zaledwie dwadzieścia kilometrów dalej, no to jakoś dojedziemy. Niestety często kończy się to tym, że nie dojeżdżacie, zatrzymujecie się gdzieś i jak wtedy sobie poradzić? Tutaj oczywiście przyda się jakiś gumowy wężyk, najlepiej miękki i elastyczny, dzięki któremu będziecie w stanie albo pożyczyć odrobinę paliwa od kolegów, albo pożyczyć kolegom. To już zależnie od sytuacji. <clears throat> Inną rzeczą, o którą bardzo często pytacie w kontekście potencjalnych awarii na trasie, to jest to, jakie narzędzia powinniście ze sobą zabrać. Co spakować, aby być zabezpieczonym, aby wiedzieć, że sobie poradzicie. I na to pytanie nie ma uniwersalnej odpowiedzi, dlatego że zależnie od tego, jakim motocyklem jeździcie, będziecie potrzebowali innych narzędzi. Przykładowo, dobrze jest mieć ze sobą narzędzia, które pozwolą zdemontować koło, nawet jeżeli macie ze sobą zestaw naprawczy i nawet jeżeli yy, jesteście w stanie wykonać naprawę na drodze. Dlaczego? Dlatego, że być może okaże się, że wasza opona jest uszkodzona w takim stopniu, że sznurek nie wystarczy i trzeba udać się do najbliższego warsztatu oponiarskiego, aby wymienić oponę. <clears throat> Oczywiście jazda motocyklem bez powietrza zniszczy obręcz. Co wtedy zrobić? Oczywiście zdemontować koło, wziąć je pod pachę i zdać się na pomoc przejeżdżających kierowców, którzy zapewne bez większego problemu Was podrzucą. Ale żeby to zrobić, musicie mieć ze sobą narzędzia, które pozwolą zdjąć koło. W części motocykli wystarczy jedynie odkręcić oś i to koło jest do wyjęcia. Niektóre motocykle będą wymagały na przykład tego, aby jeszcze dodatkowo zdemontować przednie zaciski hamulcowe. Zdarza się, że obręcz jest na tyle szeroka, że nie da się wyjąć koła bez demontażu zacisków. I z tego właśnie prostego powodu nie ma uniwersalnego zestawu narzędzi, który można polecić każdemu. Powinniście sprawdzić, co może się przydać w wypadku waszego motocykla i właśnie takie narzędzia ze sobą spakować. Na pewno warto pamiętać o tym, że przydadzą się łyżki, jeżeli planujecie być może zmieniać oponę gdzieś na drodze. Tutaj każdy właściciel motocykla z kołami dętkowymi powinien pamiętać o łyżkach. Warto zabrać ze sobą narzędzia, które pozwolą zdemontować zarówno przednie, jak i tylne koło.
Upewniając się, że właśnie na przykład po drodze nie ma czegoś takiego jak konieczność zdjęcia błotnika, aby wyjąć koło, lub konieczność demontażu zacisków hamulcowych, bo jeżeli taka konieczność jest, to oczywiście będziecie potrzebowali również narzędzi, aby takiego demontażu i późniejszego montażu dokonać. Co jeszcze warto ze sobą zabrać? Warto zabrać ze sobą narzędzia, które pozwolą Wam dokonać drobnych napraw, takich, które, których faktycznie możecie się podjąć. Zabieranie ze sobą całej skrzynki potrzebnej być może do kompletnego remontu silnika najczęściej nie ma sensu, bo większość z Was i tak nie będzie wykonywało na przydrożnym parkingu takiego remontu. Więc zabierzcie to, co może się przydać, bądźcie rozsądni, nie zabierajcie za dużo, ale pamiętajcie też, że zawsze o wiele łatwiej jest znaleźć kogoś, kto będzie miał wiedzę, aby Wam pomóc, niż znaleźć kogoś, kto będzie miał narzędzia, aby Wam pomóc. I ostatnia rada, taka od siebie. Pamiętajcie, że narzędzia, których używacie na wyjazdach, ten wasz, ta wasza motocyklowa narzędziówka, ona powinna zawsze być z waszym motocyklem. W miarę możliwości umocowana zawsze w tym, przy tym motocyklu, zamocowana na tym motocyklu, a jeżeli na przykład podróżuje z wami w kufrach, w sakwach, to zawsze powinna być pakowana jako ostatnia, aby być pod ręką. Bardzo często zdarza się, że ktoś najpierw poświęca dużo czasu, aby narzędziówkę skompletować, a później na wyjeździe na pytanie, czy zabrałeś ze sobą narzędzia, pada sakramentalne: no nie. Zostały w garażu na stole, zostały w mieszkaniu na półce. Jak na złość, kiedy wychodziłem, nie pomyślałem, zapomniałem. Dlatego dobra rada, narzędzia, narzędziówka motocyklowa powinna zawsze być z motocyklem i wszystkie narzędzia, które w niej są, zawsze powinny w niej być. Niczego nie wyjmujemy, niczego nie pożyczamy, aby naprawić coś innego. Te narzędzia należą tylko i wyłącznie do waszego motocykla i są przeznaczone tylko wyłącznie na wyjazdy. Co jeszcze warto ze sobą zabierać poza dopasowanym zestawem narzędzi? Oczywiście słynną srebrną taśmę klejącą, zwał jak zwał, duct tape, silver tape. W nazwie jest wiele, każdy wie, o co chodzi. Jest to rozwiązanie, które naprawdę bardzo często ratuje, ratuje nam skórę na wyjazdach. Warto ze sobą zabrać znane i lubiane tyrtytki. Oczywiście pamiętajcie, aby kupić niekoniecznie te najtańsze na stacji benzynowej, bo one pękają od samego patrzenia na nie. Wybierzcie się do sklepu motoryzacyjnego, kupcie jakieś lepsze. A tymczasem dajcie znać w komentarzach, co Wy ze sobą zabieracie na wyjazdy. Dajcie znać, czy zdarzało się Wam już dokonywać jakichś spektakularnych napraw gdzieś na trasie z konieczności. Sekcja komentarzy jest Wasza. Pozdrawiam, motovoyager kropka p l. Cześć.